Jedziesz czy nie jedziesz?
Hehehe.
<laughs> A, jak ja to lubię. <laughs> Ale ładne auto miałeś, ci powiem, ale już, już, już masz to dopieszczone ci powiem, dopieszczone jest to twoje auto, naprawdę.
Wow!
Hej, siemano, witajcie ludziska w kolejnym <laughs> odcinku z G T A pięć, z tą zacną halloweenową nutą z tego pogańskiego święta, którego nie obchodzimy. Witajcie, moi drodzy, w tym odcinku będziemy robili misję z lowriderów. Piękną misyjkę, piękną. A ty, drogi widzu, tak ty, właśnie ty, tak, do ciebie mówię.
A którą misję?
Słuchaj, jeśli ci się podoba G T A, to wiesz, co masz zrobić. Ja, ja wiem, że wiesz. Ale zrób to. Teraz to zrób.
Zrób to, patrz, o.
Zrób to, o. Nie, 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 to ja to będę robił tą misję, nie rób misji.
Czekaj. To może proponuję zrobić drugą misję od niego, bo ta pierwsza, powiem ci szczerze, że jest dosyć słaba, bo robiliśmy ją odcinku.
To zrób drugą, to zrób drugą, no to
No,
No to,
włącz drugą.
to ja tam podjadę.
to ja jadę po drugą wydarzenia.
Teraz mało ludzi będzie normalnymi autami jeździło.
Dum, da, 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 da.
Co?
By mało ludzi normalnymi autami teraz będzie jeździło.
No bo te auta są fajne, bo się można pobawić nimi i poskakać.
Także...
O, także albo Jarok, albo
Nie ma nowego auta przypadkiem? Czy mi się wydaje, że jest nowe auto? W tych, które da się tuningować.
Już zobaczę.
To, nowe auto jest chyba. Tak patrzę, teraz tu jakiś gościu przed nosem jeździ, tego auta jeszcze nie widziałem.
Nie.
Co ty gadasz, nie ma?
Hmm.
Gdzie to się robiło? A nie, to było w telefonie, ten prawy dolny róg, nie wiem po co to wchodzę.
Mhm. Benys. No, Remik, misja jest tylko na dwie osoby, także trzeba
Co to?
inną.
Jakiś gościu ma jakieś super special auto, no. Co to było za auto teraz?
No
Uciekło
może to
zrób
mi.
Halloweenowe.
screena.
No, nagrałem to tego gościa, nie zrobiłem, bo już poleciał gdzieś indziej. Co to było?
Może Halloweenowe.
Może, no halloweenowe może to było, ale skąd to w takim razie wziął? Może z, z tym, w sklepie może normalnie jest.
Czekaj, za- zaraz,
Może jak zrobisz wszystkie misje od Lamara, to się odblokuje.
zaraz wygoogluję. Ta czaszka.
Fuck, faktycznie. sześćset pięćdziesiąt tysięcy i pięćset pięćdziesiąt tysięcy. Ale
Dobra, ja
Co ty gadasz?
zajebiste.
To chyba jednak misji nie będziemy robili.
Ej, mega.
tylko się bawimy tymi samochodzikami.
Jakie fury!
Ej, powiedzcie, jaki bierzecie ten y, styl malowania, to weźmiemy każdy inny.
Ja pierdzie.
Ja wezmę tego, y, co wygląda jak hot rod.
Ja też biorę tego.
No to
Ja biorę,
Mi się podoba piekielne...
ja wez...
ja biorę pajęczą pułapkę.
Ja piekielne palenisko.
To ja wezmę ognistą śmierć.
Jakie dorąbane! Bierzemy to.
I daję kup. Dobra, zamówienie w toku.
Powiadomienia zakupy twoje zamówienie, Frank. Ja pizgam.
Dobra, Eclipse.
Weź, Remuś, dołącz do nas na sesję.
Mmm.
Mordo.
Mmm, my goodness.
Ale pięknie chodzi!
Zaraz pos- o ja pierdziu.
Startuj sobie, Szumi, tak.
O, w mordę.
Co za fura, da się to jeszcze tuningować?
Da się, chodź, ja cię zaproszę,
Na pewno.
Ja pierdzielę.
dołączysz i polecimy tuningować we trzech.
Dobra, jakie to jest szerokie bydle, nie?
Ale się tym dziwnie jeździ.
No taki mega, bardzo dziwnie. A zajebiste autko. Naprawdę kosmos. Napraw pojazd. No standardowo wszystko. Myślałem, że to jakieś nowe rodzaje będą, ale...
Dobra, wbijam się.
Standard. Ja ten standard zaraz szybciutko cały zrobię.
Ulepszam już. Wezmę sobie Drakulę. Dracula.
Ja figurka żniwiarza. Kurde, ta pajęcza pułapka też jest całkiem spoko. Ale zostaje sobie piekielne palenisko. Jakie bydle. Jak ja bym chciał chromowy... O nie, chromowy, chromowany kolor to jest straszny.
Maskle może. Tak, maskle tu są.
Maskę? No racja.
O fuck.
Ale koła dałoby się... A zobacz jak będą, jak będą sport, jak te luksusowe będą wyglądały. Ej, luksusowe są... O, o, Cheetah Carbon R, zobacz sobie luksusowe, jak to dobrze, jak to dobrze wygląda. Dobra, gotowy. Jakie cacko. Jakie cacko. Chodźcie tu wszyscy staniemy tak. A musimy jechać do słońca. Jak to brzmi pięknie. Chodźcie tutaj. Żeby było słoneczko. O, już wiem jak. Tylko że kurde, to jest takie już zachodnie słońce. No ale dobra, niech będzie. Ja pi- <laughs> I klakson. Na, na czym był klakson?
E. Czekaj, to na trzy włączymy.
Trzy, cztery.
<laughs>
Au.
<laughs>
Fajnie, fajnie robisz, fajnie robisz.
Lot.
<laughs> Słuchaj, Loczuś pokazuje ci mojego, mojego, mojego zebratowego fokasa. Widzisz to? O ty gnoju.
A mojego widzisz?
No widzę, widzę, dobrze widzę. A to, to też widzisz?
Pa, jak pali gumę.
To też widzisz? Tak? Żeby.
Jedź, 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 jedź.
Go, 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 go! O kuźwa mać. Fajnie zrobiłeś, Loczek, naprawdę fajnie. Cymon, Cymon, panowie. Loczek, pięknie, gromy.
Już jestem.
Dzy, dzy, dzy. Fajne masz spodnie paski, Szumi. Ndzy, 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 ndzy.
Dziękuję. A mam spodnie w moro.
A ja widzę w paski. Ja w ogóle mam cały, cały mam ryj w paski z plastiku.
Dresik.
Ndzy, pędzy w mojej rędzy.
Dobra, trzeba pendrive'a podpiąć.
No ja deathmatcha nie gram w pierwszej osobie, bo to jest bez sensu.
Jakie?
Albo grajmy w pierwszej osobie, czemu blokady nie zrobiłem? Grajcie chłopacy, chłopacy w pierwszej osobie, to będzie wtedy uczciwe.
Dobra. Ja będę uczciwy.
Miałem blokadę zrobić, wy nie będziecie oszukiwali dzisiaj sobie na sto procent.
Nie, ja gram z pierwszej osoby.
Ja też.
No jasne.
A!
Co ty? Czemu samobójstwo?
Nie tra... Zabiłem cię?
Nie.
To musiałem odbić granata pod swoje nogi zamiast w ciebie rzucić.
No bo zrobiłeś popełnienie samobójstwo, nie wiem czy zauważyłeś.
A, no to... Wstyd.
O ty, o ty, o ty, o ty, o ty. O ty, o ty, co tu się w ogóle odpierdziela?
No chodź! O, spadłem z dachu.
Dawaj, gdzie jesteś?
<laughs> Myślę, że się skryje. Jak gracie w pierwszej osobie?
No.
Tak.
Mi to ja, ja jakoś nie...
Ciężko jest mega.
No bardzo ciężko jest w pierwszej osobie.
No. Mi w ogóle gra klatkuje.
Mi też trochę klatkuje właśnie, nie wiem czemu, stary. To jest tak denerwujące.
No naprawdę? Przecież ile ty miałeś H P?
O, mam maluśko. No.
Ej, to może nie grajmy z pierwszej osoby, co?
Nie, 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 pierwsza osoba już gramy.
A co?
No to nie ma sensu, trzeba sobie podwyższyć poziom gry na trudniejszy. Nie bądźmy piczy.
No dobra.
O ty gnoju, o ty gnoju!
No i loczek oczywiście, nie? No ja zawsze mam takiego farta, że tam gdzie dwóch się bije, tam loczek cwel przychodzi, no.
Rezi, nie uciekaj przede mną, kumplu. Chodź się bić. O ty gnoju.
<laughs> Szmatko, który gdybym poczekał jeszcze pięć sekund, to byś to wpadł. Gnoju jeden. A automaty to jest też takie pieprzone gówno. I psujący się sprint na pierwszej osobie.
Skaczę z dachu!
Zajebista sprawa, naprawdę.
O, brakło mi amunicji.
Jak ten, ale to najgorsze w tym wszystkim jest to, że ten sprint się psuje strasznie z, na pierwszej osobie.
No.
Strasznie się psuje sprint.
Mi tak. A Szumi skorzystał teraz i cię dobił.
No wiem, widziałem.
Ty, I...
Zauważyłem.
LOL!
Co tu się dzieje? No ho, ho, ho! Ty szmato, dobijałem go! Jeszcze cię zabił. Widzisz, co zrobiłeś? Masz za swoje złe grzechy.
No fajnie. Z loczkiem nie ma szans, stary, jeden na jeden. No nie ma szans.
Czemu?
No nie wiem, on jest za dobry według mnie we wszystkie gry.
Zainstaluj sobie, zainstaluj sobie antywirusa i będzie dobrze.
Ja, ja.
Na niego tylko antywirus dobrze działa.
A antypedał.
Nic innego.
O, o!
O ty wielki pojazd roku. Po, popisałeś się, Szumi, ci powiem.
No nie.
To jest też kwestia tego, że cholerne, cholerna A ten, cholerna A K, a, yy, a, a, a ten. Yy, a shotgun to sorry, to jest zupełnie inny poziom, nie?
Ja, no.
Też broni.
Ja z obrzynem biegam.
A z dupą biegasz chyba. Macie też lagi?
Mam lagi straszne.
Trochę.
Ała, fajnie, fajnie, szumi. Jak ten sprint denerwuje. O, zaraz ocipieję, nie?
Nie, masz karabin. Aha, loczek.
Fajnie, Loczek, zrobiłeś, fajnie.
Cześć, mordo. A to co zaś nie pasuje?
Gnoju!
A, brakło mi naboi. Ale to jest ból.
Skilla ci zabrakło, a nie naboi, gnoju. Idź poszukać go w krzakach, bo gdzieś go zgubiłeś. Słyszysz?
Mordę zamknij, wąski.
No nie, ammo, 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 ammo! Ale miałeś farta!
No nie, loczek mnie tam jeszcze gdzieś miział po plecach.
No ty gnoju.
A prawie dwóch was zabiłem, bo takie ładne plecy Szymon zrobiłem.
I co, zadowolony jesteś ze swojego takiego fajnego zagrania? Hmm?
Ta, udało ci się roznieść na strzępy rezigiusz Pozer i ty.
Ty gnoju. Ty gnoju. Uh, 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 uh.
No na pewno. Ja nie mam siły nigdy, nie? Nigdy tego nie uda się. Seria przegranych. No dobrze, pocieszacie mnie.
A, dostałem.
Masz gnoju, masz.
Nie, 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 nie.
No Loczek, jeszcze trochę ci brakuje, żebyś wygrał.
O! Co?
<laughs> One shot, one kill, jak to mówią.
Co?
O, niż bramy, stary, bo ciężko przechodzić w ogóle.
Wow! Wow!
No nie!
No lol, Szymon! No i ammo mi brakło.
O!
Eee.
Szybko, aptelka!
Szumi, bo ty fidujesz go niepotrzebnie.
O, a z tym karabinkiem to sobie możesz w dupę go z tego wsadzić, wiesz?
A?
Próbowałeś już może? Masz, gnoju.
No i z tym shotgunem.
Szmato jedna.
Nie wierzę.
O, ty piczo! Cholerne karabiny. Gdyby nie te karabiny, to każdy by tu zupełnie inne wyniki miał.
Easy.
W dupę sobie te easy wsadź. Ale mi się agresor włączył. Jestem zły bardzo.
No ty! dwanaście dwanaście, loczek.
Ta, zaraz mnie szumi zabije niestety.
Nie zabiję cię.
Kuźwa. Kończysz
Kończysz
Kończysz drugi.
pierwszy?
trzeci.
Oh my goodness, pięknie. Ludziska, jeśli chcecie więcej G T A z chłopakami, samemu, czy whatever, piszcie śmiało co i jak.
Rem remis!
My kończymy. Mam nadzieję, że się podobało. Chłopaki, podobało się wam?
Jasne.
Bardzo.
Mi też się podobało, wygrałem.
Jak zawsze.
Pięknie, ale na, na pod koniec tylko nadrobiłem. Na początku ssałem pałę strasznie. E, jednak te czasy się zmieniły, już nie ssę pały, y, nigdy nie ssałem pały po prostu.
Czyli robiłeś to, co lubiłeś.
No i tyle. <laughs> Trzymajcie się, w ogóle remis jest rzeczywiście, ale mam lepszą, mam, mam więcej R P, R P mam więcej.
No lepiej masz mniej zgonów.
R P. Trzymajcie się, cześć.
Hej.
Ejo!
Elo.